Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to nowa firma na koneckim rynku zajmująca się obrotem nieruchomości. Quick House posiada bogatą ofertę. Pośrednictwo w obrocie nieruchomościami to główny obszar działalności przedsiębiorstwa. Specjaliści zapewniają pełne wsparcie od przygotowania nieruchomości przez jej odpowiednią promocję po finalizację usługi. Firma zajmuje się zarówno sprzedażą, kupnem, jak i wynajmem mieszkań, domów, lokali biurowych, przestrzeni magazynowych, a także sprzedażą działek budowlanych i rolnych. Quick House Nieruchomości, ulica Fabryczna 5 Końskie, biuro @quickhousenieruchomości.pl, zadzwoń 722 012 002, www.quickhousenieruchomości.pl. W niedzielę na stadionie przy ulicy Sportowej w Końskich rozegrano zawody sportowo-pożarnicze dwóch gmin, Końskie oraz Fałków. Zwycięzcami okazali się druhowie z Dziebałtowa, a także z Czermna. Uroczystość rozpoczęła się od zdania meldunku przez komendanta gminnego Jana Chrabąszcza. Następnie wszystkich przywitał burmistrz Końskich Krzysztof Obratański, który pełnił w tym przypadku funkcję prezesa Gminnego Związku OSP.
To dzień szczególny i szczególne zawody, ponieważ ostatnie takie odbyły się w roku 2019. Pandemia spowodowała dwuletnią przerwę w zawodach i w związku z tym dzisiaj będziemy mieć, tak jak powiedziałem, podsumowanie tego, co było niestety konieczne do opuszczenia w latach pandemii. Dziękuję bardzo. A teraz miejsko-gminne zawody pożarnicze OSP Końskie i OSP Fałków uważam za otwarte.
Przed startem chwilą ciszy uczczono pamięć tragicznie zmarłego druha z OSP Wąsosz. Całe sportowo-pożarnicze wydarzenie poprowadził druh Tadeusz Nowakowski. Nim przystąpiono do rywalizacji, wręczono medale za zasługi dla pożarnictwa dla przewodniczącego Rady Miejskiej w Końskich Piotra Słoki, radnego powiatowego Jarosława Lasoty oraz sołtys nieba Elżbiety Szejny-Kulety. Potem przyszedł już czas na zawody. Jako pierwsze startowały drużyny z gminy Fałków, po nich te z gminy Końskie. Druhowie rywalizowali w sztafecie, a następnie ćwiczeniu bojowym. Zawodom przyglądała się spora grupa kibiców zarówno z gminy Końskiej, jak i z gminy Fałków. Po zakończeniu zmagań poznaliśmy klasyfikacje prowadzone oddzielnie dla obu gmin. Kolejność końcowa w gminie Końskie zwyciężyło OSP Dziebałtów przed OSP Modliszewice oraz OSP Bedlenko. Całą klasyfikację znajdziecie w naszym portalu tkn24.pl. Kolejność końcowa w gminie Fałków zwyciężyło OSP Czermno przed OSP Fałków oraz drużyną kobiecą OSP Fałków. Podczas uroczystego wręczania dyplomów, pucharów oraz nagród finansowych głos zabrał wójt gminy Fałków Henryk Konieczny.
Myślę, że taka rywalizacja piękna, sportowo-pożarnicza jest potrzebna. Także jeszcze raz dziękuję bardzo za to serdeczne, gościnne przyjęcie. Gratuluję wszystkim wygranym. Myślę, że jesteśmy wszyscy wygrani, ale szczególnie tym, którzy zajęli Miejsca na podium. Szczególnie dziękuję z tego miejsca moim druhom strażakom. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Myślę, że to jest podkreślenie Waszej pracy, Waszego wysiłku, który włożyliście wszyscy w przygotowanie tych zawodów i wszystkiego najlepszego, żebyście ze wszystkich akcji, nie tylko pożarniczych, bo bierzecie w wielu innych akcjach, wracali cali, zdrowi, ku uciesze nas, ale i waszych rodzin. Wszystkiego najlepszego, niech żyje brać strażacka.
Po oficjalnej części wszyscy mogli raczyć się grochówką zapewnioną przez organizatorów wydarzenia. Najlepsze drużyny wezmą udział w zawodach powiatowych, które odbędą się w niedzielę 18 września w Miedzierzy.